Dzisiaj wyjątkowo biegam po ciemku i rysuję logo kolejnej firmy, która wysłała mi Mystery Boxa. I po całym biegu oczywiście go otworzę i pokażę wam, co jest w środku. Napiszcie mi też w komentarzu, do jakiej kolejnej firmy mam napisać, żeby zobaczyć, czy się zgodzą. A dzisiejszy bieg odbyłem mniej więcej o godzinie dwudziestej pierwszej i powiem wam, że spociłem się jak nigdy. Nie mogę się doczekać, aż skończę ten bieg, bo od razu jak wrócę, to otwieram paczkę i już domyślam się, co w niej będzie, ponieważ wcześniej już kupowałem rzeczy od tej firmy i naprawdę mega się jaram. I po moim rysunku już pewnie możecie domyśleć się, o kogo chodzi, a jak nie, to za chwilę zobaczycie. No i mamy to, czas otwierać paczkę. Także otwieramy paczuszkę od Huela. A w środku mamy kilka różnych rzeczy, między innymi dania hot and savory, kubek do mieszania oraz zestaw degustacyjny makaronu. I to, co mnie najbardziej przekonało w Huelu i też dlatego do nich napisałem, jest to, że Huel tworzy wszystkie swoje dania na bazie roślin. I mało osób może to o mnie wiedzieć, ale ja nie jem mięsa, więc jest to dla mnie idealny dodatkowy posiłek. Bardzo fajny zestawik Huel i jeszcze raz dziękuję Wam ślicznie i widzimy się w kolejnym filmie.